O, hejka! Witajcie na moim kanale. Nie wiem, skąd się tu wzięliście, ale jestem z moim pieskiem na spacerze, bo mamy nowe zwierzątko, króliczka. I moja siostra ma korepetytora i ja sobie musiałam pójść na pole na dwór z moim psem, bo atakował. Ale patrzcie, jakie śliczne widoki mamy. Jest 17, tak pamiętam. I jest bardzo ładnie. Idziemy sobie przez las i idziemy z Wydrza do Rakszawy. Mamy bardzo niedaleko, bo my mieszkamy na samym prawie początku Wydrza. I ten. I zrobię taki vlog ze spaceru. Nie jak ten ostatni, jak chyba wam robiłam. Taki już wiosenny. Mój pies to jest taka koczara jedna. Ostatnio, nie wiem, czy wam to mówiłam na vlogu. Chodź, Leoś. Dzisiaj jest zimniej niż ostatnio. Chodziłam w krótkim rękawku i bluzie. Dzisiaj jest 100 razy zimniej. Ale jest takie powietrze rześkie. Oj, obrót. Idziemy sobie laskiem. U nas nie ma takich jakichś dzikich zwierząt, ale tu ślicznie. Patrzcie. Tam w dole. No to ładnie wygląda, robi wrażenie. Chciałam brać mojemu sobie kubraczek, ale nie zdążyłam, musiałam szybko chodzić. Pogłaskałam króliczka, bo on jest taki spory. Myślałam, że będzie taki malutki. Będziemy mieć jeszcze jednego. Będziemy mieć dwa, ale na razie mamy jednego. I teraz nie wiem, którą stronę. Mam trzy wejścia, gdzie pójść. Tutaj mam jedno, tu drugie. I takie, wiesz, rozcięcie, w którą stronę pójść. Chyba pójdę tu. Przed siebie. Tak. Idziemy, Leoś. Leoś mnie prowadzi. Ale przecież przeprowadzasz mnie przez same krzaczory. Super. No idź. Jest. Ten. Robiłam ostatnio dla was filmik moja poranna rutyna. To teraz będzie moja wieczorna rutyna. Za niedługo wpadnie ten po tym filmiku. To myślę, że wrzucę. I ten. I później będzie, mi się wydaje, to kolorowanie kolorów. O, jestem na czymś terenie. Już jesteśmy nad jeziorami. O, tutaj jest nasza miejscówa, bo na WF-ie my chodziliśmy, my cały czas na WF-ie, jak byliśmy w wakacje, to chodziliśmy ten, w tym roku jeszcze byliśmy, chodziliśmy tutaj do lasów, bo mamy od razu koło szkoły las. Chodzimy sobie i bawimy się w chowanego, mam taki ogromny teren do chowania się. I my uciekamy do mojego domu zawsze. No nie zawsze. Siedzimy sobie też w lesie, tu nad jeziorkiem, przechodzimy sobie małe rzeczki itp.
Więc jest bardzo fajnie. Już 3 minuty. Dobra. Już myślałam, że to sokół tu lata, bo tu strasznie dużo sokołów lata. Sorry za palec. Musiałam kamerę przesunąć. Tu jest strasznie dużo tych ptaków. Ostatnio wilki się u nas pojawiły i bobry. Ja idę takim spokojnym, ale tu jest koło mnie nowe domy, dwa by budowali takie wow, wow. I moja koleżanka się ostatnio śmiała, że nasza wieś to nie jest taka wieś, że wieś, kury są i obornik wszędzie, tylko my jesteśmy taką lepszą sferę, tylko to jest bardzo mała miejscowość. Nazywają to wieś, wsią. Ale mam tu ładnie i śniło się, żeby to była galeria koło mojego domu, żeby to było ładnie tak. Się zdziwiłam. Ale teraz we wiosnę, jesień, zapomniałam o tym miejscu. Matko święta. Tu zawsze chodziliśmy na sanki. Patrzcie. I tam się zjeżdżało. I tu jest takie śliczne miejsce. Ja chyba na tym spacerze będę dłużej niż pół godziny. Tu jest tak ślicznie. Ja chyba zacznę chodzić bardziej na spacer, bo w zimę nie chodzę. Już we wakacje chodzę z moją mamą. To jest nasza tradycja, co tydzień w niedzielę iść na spacer i 3 kilometry gdzieś pojedziemy. O, już jesteśmy tutaj. Ale tu ślicznie jest. Jest taka rzeczka. No, pamiętam, jak byłam mała, to ja cały czas spędzałam cały czas na polu czas. Cały czas na polu czas. Ten. Bo moje rodzeństwo tam było, mam, nie wiem, 4 lata. Z kuzynostwem się bawiliśmy. Jest tu ślicznie. Nie wiem, widać Losia, widać Losia. Dobra. Jest ślicznie, ale musimy wejść teraz do góry, <laughs> bo tu jest całkiem stromo. Bo tu jest taka wybita górka, oczywiście wbiegamy. I zaraz się z wami widzę. Muszę wejść na górę i będę pod miejscem. Pa. Hejka, już jesteśmy na tym miejscu. Tutaj nie można, coś sobie kupił, tu zawsze łowiłyby ryby, dużo.